Witajcie. Przed nami kolejny piękny dzień, więc zapraszam Was do swojego ogrodu na kwadransik, na taką mini praktykę Bodyfulness. I dzisiaj troszeczkę sobie porozciągamy kręgosłup, poukładamy sobie mięśnie grzbietu, jednocześnie otwierając pracę w biodrach. Uplastycznimy sobie troszeczkę ruch w biodrach i otworzymy kręgosłup na wydłużanie w takich zamkniętych pozycjach bioder. No to spróbujemy. Zapraszam Was bardzo. Połóż się na plecach i zachęcam Cię do tego, żeby Twoje oczy w trakcie tej praktyki były zamknięte, czyli żeby Twoje cała uważność, Twoje patrzenie było skierowane do środka, do swojego ciała. I zacznij jak zawsze od tego, że kilkoma takimi przyjemnymi, długimi wdechami i wydechami, długimi, ale nie wydłużonymi, czyli po prostu odprężonymi, przywitasz się ze swoim ciałem. Możesz to robić z wydechem ustami albo tylko nosem, tak jak Ci wygodniej. Nie szukaj w tym oddechu czegoś szczególnego, po prostu poprzyglądaj się temu, jak się Ci teraz oddycha i wykorzystaj te kilka oddechów na to, żeby ciało sobie spokojnie wylądowało. Puść biodra, puść brzuch, puść krocze. Szczęka lekko uchylona, ramiona opadają. Teraz jest czas tylko dla Ciebie. Nic nie musisz myśleć, nie musisz niczego planować, po prostu jesteś. I to jest taki moment, chwila w ciągu dnia, którą darujesz sobie i swojemu ciału. I powolutku podnieś kolana, oprzyj je na stopach i zrób 2-3 ruchy witające się z ruchem w swoim ciele, takiego przetaczania głowy na lewo i na prawo. My każdą praktykę Bodyfulness zaczynamy od tego ruchu, bo to jest ruch, który miękko, delikatnie otwiera nas do takiej przyjemnej pracy, nieobciążającej, nie naciągającej, takiej przyjemnie, ciekawie zaglądającej w nas samych i przekonuje nasze ciało, że przystępujemy do ruchu, ale będziemy to robić z dużą troską i uważnością, więc niech ten ruch głowy na lewo i na prawo nie będzie takim naciąganiem, tylko miękkim toczeniem. Jakbyśmy właśnie mówili ciału, zobacz, poruszamy się przez chwilkę, ale to będzie przyjemne. To będzie dla ciebie odprężające, poszerzające, wygodne. Chwila spotkania ze swoim ruchem. Medytacja w ruchu.
Bo medytacja, czym jest medytacja? Medytacja to jest po prostu spotkanie, uważne spotkanie z sobą, z tym, co w tobie. I zatrzymaj na środku głowę w neutralnej pozycji, rozluźnij barki, otwórz lekko szczękę, rozluźnij brzuch, krocze. Kolana są cały czas wysoko, oparte na stopach, a ty poczuj, gdzie masz lewe i prawe biodro. Takie dwa punkty, gdzie kości udowe schodzą w dół w kierunku miednicy. Tam gdzieś też pod tobą stawy krzyżowo-biodrowe, mięśnie, powięzi. To miejsce sobie dzisiaj troszeczkę rozruszamy. I najpierw poczuj swoją uwagę na prawym biodrze i zaczynamy w trakcie wydechu oddalać to biodro delikatnie od prawej pachy, a wdech wracasz. Jakbyśmy wydłużali prawy bok. Wydech, oddalasz biodro od siebie. Pupa cały czas miękko leży. Wdech, wracasz. Czyli biodro prawe wędruje w kierunku prawej pięty, ale nie unosisz pośladków, tylko falujesz sobie miednicą, wydłużając taśmę boczną na prawych żebrach. Wydech, wydłużasz, wdech, miękko wracasz. I zatrzymaj. To samo zrobimy po lewej stronie. Lewe biodro do lewej pięty oddala się od lewej pachy razem z wydechem. Wydech. Długi, przyjemny ruch. Wdech, wracasz na miejsce. Wydech. Wydłużasz, oddalasz lewe biodro. Wdech, wracasz. Wydech. W swoim rytmie. I ostatni raz. Zatrzymaj na środku. Przebujaj sobie kolana na lewo, na prawo. Rozbujaj chwilkę. Pokołysz nimi. Pozwól się tym ruchem nacieszyć miednicy, że może otwierać sobie biodra. Rozbujaj to. Raz jeden pośladek się unosi, raz drugi. Rozbujaj sobie tą huśtawkę. Poczuj, jak kolana raz się na jedną przechylają, raz na drugą. Czyli to jest ruch unoszenia bioder na zmianę, ale przy przechylaniu obu kolan. A teraz zrobimy ten ruch inaczej. Zatrzymaj delikatnie na środku kolana i opuszczasz prawe kolano, lewe zostaje patrząc na niebo albo na sufit i unosisz lewe biodro, czyli otwierasz pachwiny. Unosisz lewe biodro, ale kolano zostaje, tylko prawe opada na zewnątrz i wracasz.
A teraz prawe kolano zostaje na stopie, unosi się lekko prawe biodro, a lewe kolano opada, czyli otwieramy pachwiny. Poczuj, jak się zupełnie inaczej poruszają plecy i spróbuj takiej kołyski, kiedy kolano jedno zawsze zostaje i patrzy na niebo, patrzy na sufit. Biodra znowu się kołyszą, miednica znowu się przetacza między biodrami, ale twoje pachwiny się otwierają inaczej, twoje plecy pracują inaczej. I w ten sposób się teraz rozbujaj. To jest inny ruch, to jest inne kołysanie, inne mięśnie się dołączają, inaczej skręca się kręgosłup. Jeżeli chcesz poczuć różnicę, na chwileczkę jeszcze wróć do tego przechylania obu kolan i zobacz, że to jest kompletnie inny ruch, kiedy oba kolana się przechylają na boki. I wróć do tego ruchu, który pozostawia jedno kolano, to kolano od unoszonego biodra w górze, otwierając nam pachwiny, przechylając nam grzbiet zupełnie inaczej w rotacji. I rozbujaj się. Poczuj, jakie to może być przyjemne. I nie przestając kołysać tymi biodrami, zacznij przechylać głowę w odwrotnym kierunku niż opadające kolano. Czyli dodajemy jeszcze rotację kręgów szyjnych, przechylając się na ucho, szczęka luźniutka, kolana w jedno, głowa w drugą stronę. Rozbujaj się w tym. I zatrzymaj powoli. Rozchyl kolana na zewnątrz, złóż stopy podeszwami i pozwól im tylko grawitacyjnie sobie opadać w biodrach. Tyle, ile chcą, a ty po prostu leżysz. I kiedy sobie już opadną, pobujaj sobie teraz takimi kolanami w biodrach. Czyli mamy stopy sklejone w kołyskę, stopy podeszwami się dotykają, kolana są szeroko, krocze jest rozluźnione, zwieracze kompletnie puszczone, a my się bujamy między biodrami w takiej zamkniętej strukturze, tak? Czyli mamy okrąg między stopami, kolanami, biodrami. Rozbujaj się i dodaj ruch głowy w przeciwnym kierunku. Kolana w jedną, stopy w drugą. Kolana w jedną, stopy w drugą. I zatrzymaj. I popychając udami nogi, oddal stopę od siebie, ale nie ruch klasycznie, tak jak go robisz, tylko pchając udami, poczuj ten opór, pchając udami, oddalasz stopy do wyprostu nóg. A i kiedy się wyprostują, daj sobie chwilkę relaksu.
Dwa, trzy oddechy, mięciutkie. I postaw kolana znowu na stopach. I tym razem zwróć uwagę na prawe biodro. Będziemy je unosić na wydechu, nie przechylając kolan w ogóle. Czyli unosimy prawe biodro. Wydech. Kolana cały czas patrzą w górę, a ty tylko unosisz prawe biodro. Wydech w górę, wdech odkładasz. Wydech w górę, wdech odkładasz. Kilka razy. I kiedy teraz podniesiesz to biodro do góry, zostań tam z takim uniesionym lekko biodrem, ale nie napiętym. Jeżeli jest ciasno w tej pozycji, delikatnie o centymetr zejdź w dół, żebyś miał pewność, że jest to optymalna, wygodna, przyjemna pozycja i mógłbyś być w niej przez parę minut. Jeżeli jesteś w napięciu i nie wytrzymasz 3 minut w tej pozycji, to znaczy, że jesteś za wysoko. I w tej pozycji oddalamy nasze prawe biodro w kierunku prawej pięty, oddalając od pachy na wydechu. W powietrzu. Wydech. Czyli leżymy na lewym pośladku i falujemy prawym biodrem. Kilka razy. Rotacja dolnego kręgosłupa. Ciągniemy prawą taśmę boczną. I opuść. I to samo lewe biodro. Unosimy do góry kilka razy. Co to się dzieje na drodze? Nie wiem, czy słyszycie ten hałas. Kilka razy lewe biodro w górę, nie opuszczając na boki kolan. Pofaluj lewym biodrem w górę. Znajdź taką wysokość dla lewego biodra, żeby Ci było wygodnie. I zostań tam. Lewe biodro w górze. Chyba śmieciarze przyjechali. I falujemy tym lewym biodrem, oddalając je w stronę lewej pięty i przybliżając do lewej pachy. Tak. Zabrali nam śmieci z ogrodu. Falujemy.
I my też, tak jak właśnie <laughs> ci panowie od porządków, właśnie sobie z ciała wypuszczamy napięcia. Już nam to nie jest potrzebne. To już się zużyło. Możesz to spokojnie tym falowaniem lewym biodrem w powietrzu wypuszczać z lewych żeber, z miednicy, krocze luźniutkie. Zatrzymaj ten ruch. Opuść mięciutko lewe biodro na podłogę. Odpręż się i przebujaj sobie miednicę lewo, prawo, unosząc na zmianę biodra. Przebujaj. Dodaj głowę w przeciwnym kierunku. I zatrzymaj na środku. I jeszcze spróbujemy jednej rzeczy. Bądź z tym ostrożna, ostrożny, bo to dla wielu z nas może być trudny ruch. Więc podkulamy delikatnie ogon. Poczuj, że się unosi krocze, ale go nie zepnij. Uniesione, ale rozluźnione krocze w zwieraczach, czyli bardziej dotykamy odcinkiem piersiowym teraz koca. Jeszcze delikatnie unosimy, wchodzimy w taki półmostek. Zostajemy sobie na biodrach, na górnych plecach, na łopatkach, a biodra są w górze. Podparte silne stopy, pupa uniesiona, brzuch mięciutki, szczęka luźna, krocze zupełnie luźne. Znajdź takie rozszerzenie między stopami, żeby Ci było wygodnie. I w tej pozycji poczuj, gdzie jest prawe biodro i będziemy nim machać, oddalając od pachy, a kierując je w stronę pięty. Czyli wydech, centymetr, biodro idzie prawe do pięty, wdech, wracasz w powietrzu. Jakbyśmy leżeli pupą na stopniu jakimś, na podwyższeniu i robili ten ruch, który wcześniej na dole. Wydech, wydłużasz prawy bok, wdech, wracasz. Odjeżdża na wydechu twoje biodro, na wdechu wraca. A ty szukasz w tym przyjemnego wydłużania, a nie napięcia. I zatrzymaj. Powolutku, krąg po kręgu, idąc od głowy, opuszczasz z powrotem kręgosłup na podłogę. Połóż pupę, na końcu odwiń ogon. Odpocznij chwilkę i na koniec zrobimy to jeszcze na drugą stronę. Czyli 2-3 oddechy odprężenia. I zaczynając od podwinięcia ogona, podkulamy go delikatnie, podnosimy pupę, idziemy do półmostka.
I pamiętacie, robimy to na wydechu, tak? Jeżeli ktoś zrobił na bezdechu, wraca sobie i jeszcze raz. Bierzesz przyjemny wdech i razem z wydechem zaczynasz podkulać ogon i idziesz w kierunku półmostka. Szukasz lewego biodra w swoim ciele, w wyobraźni, gdzie ono tam jest. I ta kropka w tobie będzie się teraz oddalała na wydechu od twojej głowy w kierunku lewej stopy. O centymetr. Wydech. Wdech, wraca. Wydech. Na wdechu wracasz do neutralnej. Szukasz w tym kociej przyjemności. Pupa w górze, krocze luźniutkie. To jest cała tajemnica tego, żebyśmy to zrobili dobrze. Luźne krocze. Nie zaciskaj zwieraczy, szczęka luźna. Oddychasz. Ostatni raz, wróć do neutralnej i powoli, krąg po kręgu, opuść plecy. Odwiń ogon. Rozszerz swoje kolana, złącz podeszwy stopami. Poleż sobie grawitacyjnie, niech pachwiny zejdą, tyle ile chcą. Kolana opuszczają się w dół, tylko pod własnym ciężarem. Ręce wygodnie, szeroko, twarz odprężona. Oddychasz. Oddychasz. I poleż sobie tyle, ile potrzebujesz w tej pozycji. Jeśli ci jest w niej w którymś momencie już stanie się niewygodnie, możesz wyprostować nogi. Poleżeć sobie wygodnie z rozłożonymi nogami luźno, prostymi albo opartymi na stopach, tak jak ci wygodnie. Kiedy poczujesz, że już się nasyciłaś, nasyciłeś tym odprężeniem, pomyśl, na który bok chcesz się położyć. I zawsze pamiętajcie przez pozycję boczną. Siadamy. Jeszcze z zamkniętymi oczami układamy sobie kręgi szyjne, głowę. I w siadzie takim, jaki on jest, żaden elegancki, żaden w lotosie, tylko taki, żeby ciało poczuło się takie jak po przebudzeniu. I jeszcze takie w swoim rytmie dochodzisz do pionu kręgosłupa, oddychasz kilkoma oddechami. I dajesz sobie 2-3 oddechy myśli o tym, jak zamierzasz wstać, czym się podeprzesz, jak to zrobisz, jak twoje ciało się teraz znajdzie w pozycji pionowej, jakie ruchy zbudują tą zmianę twojego kształtu. I powolutku wstań jeszcze z zamkniętymi oczami.
I podziękuj sobie, a ja dziękuję Wam za kolejne chwile relaksu i ruchu z Wami w moim ogrodzie. Pa!